Sekretarz, jeszcze czekamy 15 minut i proszę sprzątaczki poprosić tutaj do wysprzątania sali.
Dobrze, że nie masz innych służb, jeszcze tylko sprzątaczki. Ja myślę, że musimy rzeczywiście zachować powagę. Jest kilka rzeczy niewyjaśnionych, chociaż moglibyśmy przeprowadzić dzisiaj głosowanie i ślubowanie pana Gosłowskiego i wybrać przewodniczącego. Ale chcemy udowodnić drugiej stronie, która działa jako na destrukcję, że my jesteśmy też na tyle mądrzy, że odroczymy dzisiejszą sesję po raz kolejny, nie zamykając jej. Ogłoszę przerwę do poniedziałku do godziny 15. Myślę, że służby pana starosty poinformują radnych w odpowiedni sposób. Dziękuję bardzo. Nie jest zamknięta sesja, jest kolejna przerwa.
Czy godzina 15 jest obligatoryjną, czy możemy byśmy o 12 czy jakiejś innej godzinie?
15. Nie, większość nie pasuje większości.
Nie pasuje. 15, tak?
Tak.
No dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Proszę jeszcze się nie rozchodzić, chciałem poinformować Państwa, że mój kolega Andrzej Spór był upoważniony do przeprowadzenia procedury związanej z wyborem przewodniczącego Rady. Natomiast nikt Pana nie upoważniał do tego, żeby mówić, że sesja zostaje przerwana do poniedziałku. Ja, drodzy Państwo, przerywam tą sesję, pierwszą sesję Rady Powiatowej w Namysłowie do momentu, kiedy dostaniemy odpowiedź z Państwowej Komisji Wyborczej. Dziękuję bardzo.